Czy ktoś jeszcze pamięta czasy, kiedy w Łomży uprawiano 17 dyscyplin sportu? Piłka nożna, boks, zapasy, podnoszenie ciężarów, lekkoatletyka czy też siatkówka. To tylko niektóre z nich.
Kiedy była pierwsza spartakiada wojewódzka młodzieży, Łomża była na 49. miejscu. Już na koniec istnienia tych województw według tego nowego podziału administracyjnego Łomża była na miejscu 39, gdzie jako województwo zrobiła największy postęp. Byli reprezentanci Polski, byli złoci medaliści, nawet i w grach zespołowych też liczyliśmy się w Polsce. Na jednej ze spartakiad Łomżyński Klub Zorza zajął 7. miejsce w Polsce, gdzie to było wielkim wydarzeniem i sukcesem. Dobrzy zapaśnicy, ciężarowcy, lekkoatleci, kolarstwo było, łucznictwo było, zapasy, no przekrój był niesamowicie duży.
Dzisiaj o dawnych sukcesach możemy dowiedzieć się tylko z relacji ówczesnych trenerów i zawodników, bądź przychodząc do Izby Historii Łomżyńskiego Sportu. Tutaj gromadzone są pamiątki z tamtych lat.
Przybywa nam powoli tych eksponatów. Szczerze mówiąc, trochę spodziewałem się, że będzie więcej. Niemniej jednak nie rezygnujemy, szukamy nowych form, żeby zachęcić, przypominać się z tym, że można dać u nas w depozyt, czy przekazać całkowicie. Wszystko jest rejestrowane, jest zabezpieczone. Nawet kiedyś, jak ktoś się zdecyduje, może odebrać te eksponaty.
Na razie eksponaty gromadzone są w dwóch salach. Trzecia czeka na pamiątki z okresu ostatnich 20 lat.
Za zorganizowanie, za to myśl, pchnięcie do przodu tej sprawy, uznanie, powiedzmy, doniosłości tych działań sportowych i innych związanych ze sportem we wcześniejszych latach poprzez zorganizowanie tej izby, tradycji, historii, w dowód uznania od Łomżyńskiego Bractwa Historycznego. Taka pamiątkowa książeczka dla pana.
Dziękuję bardzo.
Jednym z głównych elementów wystawy są pamiątki związane z Łomżyńskim Towarzystwem Wioślarskim, którego początki sięgają 1891 roku.
Wówczas to w Łomży pan Jankowski Stanisław, który przybył z Warszawy, założył tutaj wypożyczalnię łodzi spacerowych, odmiennych w budowie niż te używane na Narwi, posiadały kil, posiadały wiosła z dulkami i skupił koło siebie grono osób wywodzące się z inteligencji miejskiej, które spotykało się właśnie dla tych celów towarzyskich, rekreacyjnych.
Oczywiście na początku towarzystwo miało charakter elitarny, ale było swoiste łącze, że to towarzystwo Elitarne, stanowiło wzorzec, elitę stanowiło i tak jakby pomost pomiędzy drobnomieszczaństwem łomżyńskim, które aspirowało, by tam być, prawda, że zazdroszczono, hołubiono i w oparciu o to można powiedzieć, że te elity, które współuczestniczyły w tworzeniu towarzystwa, to byli głównie ludzie, którzy dysponowali, można powiedzieć, środkami materialnymi umożliwiającymi im pomoc innym, uczestniczenie w tym towarzystwie. Składki były dosyć wysokie. No i jednocześnie było tak, że zapraszano okolicznych ziemian, którzy również czuli się uhonorowani, że mogli do tego towarzystwa przynależeć. Łomżyńskie Towarzystwo Wioślarskie oficjalnie powstało w 1901 roku. 30 sierpnia został przez ówczesne ministerium carskie zatwierdzony statut towarzystwa i począwszy od 1901 roku już towarzystwo było usankcjonowane prawnie. Więc corocznie wydawane były sprawozdania z działalności towarzystwa. Były to sprawozdania w dwóch językach, w języku rosyjskim jako urzędowym i w języku polskim.
Było jednym z pierwszych na ziemiach polskich stowarzyszeń, które zostało założone. Pierw tworzone były towarzystwa cyklistów, wioślarzy, przykładowo Towarzystwo Wioślarskie 1882 rok. Także u nas tutaj niewiele to później powstało. Na terenie zaboru rosyjskiego w Królestwie Polskim nastąpił terror. Wszystko, co polskie likwidowano, zakazano używać języka polskiego w urzędach, w szkołach, na stacjach. Nawet lekcje religii odbywały się w języku rosyjskim. I próby założenia towarzystw polskich napotykały opór. Nie używano nazw w nazwach polskie, towarzystwo takie czy inne. Dopiero po 1905 roku, szóstym, powstało Polskie Towarzystwo Gimnastyczno-Sportowe Sokół, które jako sportowe towarzystwo pierwsze mogło użyć w nazwie polskie. No ale istniało ono góra 2 miesiące i zostało zlikwidowane. Później powstało Polskie Towarzystwo Krajoznawcze, które także w Łomży tutaj powstało i to był jeden z pierwszych oddziałów w kraju.
Za szyldem wiosłowania kryły się również inne działania, które w jakiejś mierze miały nawiązywać do tego, by polskość nie obumarła, bo to był okres rusyfikacji wzmożonej, że wolno było w urzędach mówić tylko w języku rosyjskim. Administratorzy na czele z gubernatorem, baronem Korfem, który rezydował w Łomży przy obecnym placu Sienkiewicza, tam gdzie jest seminarium duchowne, to był pałac gubernatora, a ten kościół garnizonowy to wcześniej była cerkiew. Więc starano się, nawet programy były, jak zrusyfikować, czyli organizowano wspólne przedsięwzięcia, ale warunkiem było, mówimy w języku rosyjskim. Na przykład towarzystwo miało swojego opiekuna, policmajstra, który przyglądał się bacznie temu, kto i co czyni. Pierwszym prezesem honorowym został oczywiście baron Stefan Korf, który w jakiejś mierze był tym, który umożliwił, by Łomża miała kontakt z Warszawą, by Łomża mogła w ogóle wyjeżdżać gdziekolwiek na jakieś regaty, prawda, bo to w tamtych czasach nie było takie oczywiste. No i ta działalność nie ograniczała się tylko do wioseł. Wiosła były, tak jak mówię, tylko taką swoistą przykrywką po części, bo w statucie mówiono o uprawianiu również łyżwiarstwa, o jeździe na rowerze, mówiono o tym, że będzie prowadzona biblioteka, czytelnia. No i towarzystwo w związku z tym miało dwa lokale. Miało lokal letni tak zwany, czyli był on już począwszy od roku 1902 usadowiony na terenie obecnej przystani wodnej w Łomży. Natomiast lokal zimowy funkcjonował przez cały rok i był to lokal składający się na początku z 7 pokoi na ulicy Pięknej, bodajże pod numerem, nie wiem dokładnie, ale chyba 10. Ten lokal był, no i w tym lokalu właśnie był bar, w tym lokalu była sala do obrad, w tym lokalu była sala do gry w bilarda, do gry w karty, w wista, no i oczywiście organizowano tam huczne zabawy.
Teatr istniał przy Towarzystwie Wioślarskim, chór, sprowadzano nawet śpiewaków operowych, artystów z Warszawy, czy też nawet z Lwowa, Krakowa. Mamy takie informacje.
Można powiedzieć, że ta szeroki wachlarz działalności towarzystwa był w jakiejś mierze czymś, co pozwalało, by ludzie w różnym wieku znajdywali tam dla siebie miejsce. Więc ci starsi nie garnęli się do sali, gdzie były ćwiczenia gimnastyczne, oczywiście garnęli się nad wodę. No i właśnie głównie to młodsze pokolenie organizowało tutaj pierwsze wycieczki wodne do Ostrołęki.
Towarzystwo w 1906 roku zgłosiło akces do tworzącego się Polskiego Związku Towarzystw Wioślarskich. Oczywiście nie udało się go założyć. W 1908 roku udało się założyć taki związek, ale przyjął on nazwę Międzyklubowa Komisja Regatowa. Na spotkaniu w Włocławku działacze nie tylko z Królestwa Polskiego, ale także z zaboru austriackiego stworzyli taką międzyklubową komisję, która w rzeczywistości była Polskim Związkiem Towarzystw Wioślarskich. I członek Łomżyńskiego Towarzystwa Wioślarskiego wszedł do zarządu tego Polskiego Związku Towarzystw Wioślarskich, niejaki pan Lisiecki. I Łomża była we władzach związkowych. Informacje taką pisemno o pierwszych zawodach na Narwi wioślarskich mamy z 1897 roku. Wówczas to podczas święta Wianków odbyły się wyścigi na łodziach.
No i podczas tych właśnie imprez, jakimi były wianki, całe miasto, można powiedzieć, uczestniczyło w tym, by bawić się i jednocześnie by sponsorować tych, którzy potrzebowali pomocy materialnej. Dotyczyło to ochronek, dotyczyło to dzieci z biednych rodzin, uczniów, których nie stać było na kontynuowanie swej nauki, więc wyglądało to mniej więcej tak, że na ówczesnym moście, a był to most nazywany wówczas żelaznym, to jest ten most obecnie w górnym biegu Narwi, organizowano tam tak zwane wejściówki, dekorowano ten most, no i tam spotykali się ludzie, którzy prowadzili loterie fantowe, wstęp na ten most był płatny i z tego mostu był dobry teren widokowy, bo organizowano właśnie pierwsze regaty na odcinku o długości 1200 metrów, na odcinku prostym. Z reguły uczestniczyły jednocześnie dwie łodzie wioślarskie płynące obok siebie, no i nawrót był i wracano ponownie.
Puszczano wianki i impreza później docelowo odbywała się na terenie tej właśnie starej przystani. Z tym, że nasze wyobrażenie jest takie, że ta przystań jest wąska. Otóż nie było to tylko na tym terenie, bo łodziami się przeprawiano na drugi brzeg Narwi po przeciwnej stronie przystani i tam towarzystwo dzierżawiło od majoratu Łomża 4 hektary łąk. Więc były tam organizowane przeróżne gry, zabawy, takie jak wspinanie się na słup posmarowany czymś śliskim. Były tam również rozgrywane mecze w piłkę nożną, w piłkę siatkową. No i były huczne, znane w całej Łomży zabawy taneczne dla młodzieży do białego rana.
Towarzystwo było jedynym stowarzyszeniem, które nie przerwało całkowicie działalności w czasie I wojny światowej. Organizowano pogadanki o różnej tematyce popularnej, naukowej z różnych dziedzin, gdy nie można było pływać, bo był zakaz, tutaj w okolicy Łomży front był. Wioślarze przestawili się na rowery, jeździli na rowerach. Za zgodą władz rosyjskich jedna łódka mogła kursować na obszarze między mostami. W późniejszym okresie wioślarze brali udział w walkach o wolność i jako ochotnicy 39 wioślarzy zgłosiło się do wojska podczas odtwarzania naszej państwowości. Oni walczyli. W 20 roku również walczyli jako ochotnicy. 4 z nich zginęło. Taka tablica pamiątkowa poświęcona tym ofiarom była zawieszona w szkole na Bernatowicza, a także w budynku Towarzystwa Wioślarskiego. Obydwie odsłaniał prezydent Świderski.